Witam Cię serdecznie, z tej strony położna Aleksandra Sikorska. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci o takim drugim pytaniu, które zawsze słyszę na wizycie patronażowej u swoich pacjentów, zazwyczaj na pierwszej wizycie. Przypomnę, że pierwsze pytanie dotyczy czkawki, drugie pytanie dotyczy zimnych rączek i stópek. I tak to jest, że Wy rodzice jesteście bardzo spostrzegawczy i zauważacie u swojego dziecka, że ma zimne stópki i rączki i że te stópki i rączki mogą być w kolorze takiego nawet fioletu. I jesteście zaniepokojeni, zastanawiacie się, czy dziecku jest w ogóle ciepło, czy może za lekko ubieracie dziecko, macie wątpliwości co do tego, czy dobrze się swoim dzieckiem zajmujecie. Przede wszystkim, czy jest dobrze ubrane i czy temperatura otoczenia jest prawidłowa. No i moja odpowiedź zawsze uspokaja. Oczywiście nie jest to moja autorska odpowiedź, tylko jest to po prostu odpowiedź na to pytanie. Pytanie brzmi, dlaczego dziecko ma takie zimne stópki i zimne rączki, dlaczego one są w takim kolorze szarawym czy tam fioletowym. No więc dziecko ma problem z termoregulacją i ma energię na to, żeby ogrzać swoje narządy wewnętrzne, te, które są w klatce piersiowej i w jamie brzusznej. I ma energię na to, żeby ogrzać swój mózg, ale niestety nie wystarcza już energii na to, żeby ogrzać te części ciała, które są najbardziej dystalne, czyli takie najbardziej po boku, tak? Czyli właśnie rączki i stópki. I z tego właśnie też względu te rączki i stópki zawsze będą chłodniejsze, mogą być nawet, wydawać się takie letnie albo nawet zimne. Nie przejmujcie się tym, to jest zupełnie normalne, nie ma to w ogóle w związku z tym, że waszemu dziecku jest zimno. Dobrze jest się uzbroić w odpowiedź na to pytanie, bo za chwileczkę czekają Was odwiedziny babć i dziadków, którzy od razu zauważą, że Wasze dziecko ma zimne rączki i stópki. I wtedy spokojnie wytłumaczcie im, że nie trzeba przykrywać dziecka kolejnym kocem, nie trzeba dziecku zakładać czapki, ani nie daj Bóg jakichś rękawiczek, dlatego że temperaturę u dziecka, a może nie temperaturę, tylko jakby ciepłotę ciała sprawdzamy poprzez włożenie dziecku pomiędzy łopatki swojej dłoni. I jeśli dziecko tam między łopatkami ma ciepło, wtedy oznacza, że jest w komforcie cieplnym. Jeśli dziecko jest spocone, to znaczy, że jest przegrzane, że trzeba zdjąć jedną warstwę i zobaczyć, czy to wystarczy. Jeśli dziecko między łopatkami będzie miało zimno, to znaczy, że rzeczywiście jest troszeczkę za lekko ubrane i wtedy trzeba to dziecko dokładniej ubrać. Także, no dokładniej, czyli po prostu dołożyć jedną warstwę i zobaczyć, jak dziecko zareaguje.
Czyli nie sugerujemy się ciepłotą stópek i rączek, tylko właśnie tą temperaturą. No to jest takie bardzo subiektywne, tak? Bo ja teraz nie podam przedziału temperatury, tylko chodzi o to, że masz poczuć albo, że jest ciepło między tymi łopatkami, albo że jest chłodno, albo że jest po prostu dziecko spocone, wtedy musisz tą warstwę jedną odjąć. Więc tak, dziecko może mieć te zimne rączki i stópki. Ta termoregulacja z czasem będzie lepsza i no na pewno te pierwszy tydzień, tak do 2 tygodni dziecko może mieć chłodniejsze stópki i rączki. Jeszcze dodatkowo chciałam powiedzieć coś na temat niedrapek. W kontekście zakładania rękawiczek, jak dziecko ma zimne rączki. Nie powinno się tego robić z jednego prostego względu. Nasz maluch ma cały czas stymulować sobie okolice wokół ust, wkładać rączki do buzi, ssać, lizać paluszki i tak dalej. I to jest dla tego malucha stymulacja jamy ustnej, która w przyszłości wpłynie na jego aparat mowy. Czyli to jest potrzebne do nauki jedzenia, potrzebne do nauki mówienia. I jeśli my dziecku założymy niedrapki i dziecko zostanie pozbawione tej stymulacji, to my dziecku wtedy nie robimy dobrze. No my generalnie, takie pokolenie lata tam 90., jeszcze może 2000, jesteśmy chowani na niedrapkach, bo nie wiem, czy one były modne, czy co. No w każdym razie nie było badań na ten temat, że one w jakiś sposób szkodzą. I to też nie jest tak, że ludzie, którzy zakładali niedrapki, czy rodzice, którzy zakładali niedrapki, to robili dzieciom jakąś wielką krzywdę, ale no my teraz mamy badania na ten temat i wiemy, że te niedrapki nie są zdrowe, że dziecko powinno sobie stymulować okolice właśnie jamy ustnej. Więc jeśli my możemy zajmować się własnym dzieckiem najlepiej jak możemy, no to słuchamy takich rad, żeby po prostu tego nie zakładać. Zawsze możecie doczytać na ten temat, znaleźć badania naukowe na ten temat, jeśli ktoś jest zainteresowany. Ja tutaj przekazuję jedynie taką krótką sugestię. Wiem, że nie macie czasu, bo macie małe dziecko w domu. Także taka sugestia ode mnie, po prostu nie zakładajcie niedrapek. Pozdrawiam serdecznie.